Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale, a dziś, uwaga, otwieramy specjalnie dla Was domki dla Moji Popsów.
Tak.
Także jak jesteście ciekawi, na jakie domki trafimy, to zostawiajcie kciuki w górę.
Kciuki.
Jak lubicie Moji Popsy, to piszcie Moji Pops w komentarzu i zaczynamy!
Tak.
Spójrzcie, mamy tu taki spory zestaw właśnie z naszymi Moji Popsami i tu w środku, jak sami widzicie, mamy pokazany przykładowy domek, na który możemy trafić. Ale uwaga, ja wiem, że są również do trafienia wyjątkowe, ultra rzadkie domki. Zobaczcie, ja mam tutaj takie trzy domeczki, które sobie za chwilę razem z Monią otworzymy, pokażemy Wam wszystko, jak one wyglądają, na co można trafić. Spójrzcie, jakie fajowe! Super są. To co, może zacznijmy sobie od tego niebieskiego i zobaczymy, na co trafimy. Dobra, to co, ja słuchajcie, biorę ten zestaw, a Monia bierze...
Ja biorę ten pomarańczowy z jedzeniem. Spójrzcie, ja mam pomarańczowy domek, fajnie, a ty masz taki fajny niebieski.
Trzymaj, Monia, ten.
O, dawaj.
Ale to szeleści wszystko.
Otwieram, czy ja trafię? Trafiłam.
Wow, patrzcie, jaki fajny! I co najfajniejsze, tu mamy taką ruchomą część, gdzie mamy różne rzeczy, które możemy tworzyć. Widzicie, takie właśnie zestawy do zrób to sam, czyli takie rzeczy bardziej artystyczne.
Okej, to otwieram mój domek. Oki i ciach! Wow, ale fajne niespodzianki są w środku. Spójrzcie, mamy pomarańczowy stolik. Do tego jeszcze mamy napój i kurczaka chyba na patelni. I do tego jeszcze figurka Moji Popsa. Okej, zamykam ten domek, albo nie, na razie go sobie tak otworzę. Tam, tadam. Otwieram figureczkę. Tadam. I mamy tutaj oczywiście... Co ja tutaj mam? Płatki na mleku! Juhu! Ale ta figurka jest smutna. Zobaczmy na drugą stronę. A tutaj jest uśmiechnięta. Dobra, jakoś to tam wcisnęłam. Zawsze mam problem, <laughs> wiecie, żeby to wcisnąć.
Dobra, Monia, dawaj ją tu.
No nie mogę tego tu wdusić. Dobra, musi być ona tutaj. I teraz otwieramy kolejną saszetkę.
Dodatki.
Oki. Okej, to dodatki umieściłam właśnie tutaj w tym domku, czyli jeszcze raz powtórzę, mamy pomarańczowy stolik, do tego kurczaka na patelni i zielony koktajl.
To słuchajcie, teraz ja otworzę mój domek, zobaczymy, co my tu mamy, jakie tu będą niespodzianki. O, ale on słodki jest, patrzcie na to! Rany, ja tu mam klej, jeszcze jest podpisany glue i tak się prezentuje figureczka, zwykła taka podstawowa. Tu mamy także, słuchajcie, akcesoria, także otwieramy sobie wszystko, uwaga, uwaga, otwieramy.
No gdzie jest ta figurka? Się trochę przykleiła do tej folii. Dobra, mam ją. Zobaczcie, tak się prezentuje klej. Tu jeszcze ma, zobaczcie, taka kropelka, chyba płacze ze śmiechu. A tu ma niezadowoloną minę, strasznie taką wykrzywioną. Dobra, figureczka sobie tu ładnie usiądzie. Weźmiemy jeszcze teraz oczywiście dodatki. Dodatki do tworzenia, czyli jest sztaluga. Mamy skrzynkę z narzędziami i oczywiście pędzel. Teraz czas na ostatni już domek, który znalazłam w pudełeczku. On jest z kategorii homies, czyli to są takie rzeczy domowe. Ciekawe, co tam będzie. Uwaga, uwaga, otwieramy, wyjmujemy nasz domek i tadam! Zobaczcie, tak się prezentuje. Tu mamy znowu to pokrętło. Pokrętło, zobaczcie, to jest niespodzianka. Tu jest, słuchajcie, na telefon chyba miejsce. Tu są gry komputerowe, torcik. A w środku? Wow, ale fajnie, zobaczcie, jakie dodatki. Figurka zwykła mi się tu trafiła. Jest to czajnik. Jest to czajnik, zobaczcie. Oho, rany, jaki wesoły, uśmiechnięty. Druga buźka jest niezadowolona, więc wybieramy pierwszą, tą uśmiechniętą. Usiądzie sobie, o rany, wypada ta twarz, dobra. Usiądzie sobie tutaj. Teraz jeszcze akcesoria. Także wyjmujemy akcesoria. Co tu się trafiło? Zobaczcie, prezencik na urodzinki, torcik, a także muzyczka. Teraz czas jeszcze na otworzenie pojedynczych pokoików dla naszych Moji Popsów.
Ja biorę ten.
Dobra, to bierz Monia ten, ja słuchajcie, otwieram ten, zobaczymy, co tu jest.
Ja już biorę.
Proszę bardzo, trzymaj nożyczki.
Dziękuję, to ja ciacham dopiero.
Otwieramy, a w środku co na nas czeka?
Pokoje!
Wow!
I z figurką fajną.
Ciekawe jeszcze, jakie figurki tu będą. Zobaczcie, jest ulotka. Ja mam artystyczny, będzie mi pasował do mojego domku.
Ale masz fajnie.
No, oby tylko figurka była inna.
Uuu, a ja mam taki! Juhu, fajowski. I jeszcze mamy do tego jeszcze co? Ulotkę.
To wyjmujemy, słuchajcie.
Fajnie.
I kogo ja tu mam? Gruszka! Ale śmiesznie jak wygląda, patrzcie. Gruszka tu jest niezadowolona, a tu chyba jest, słuchajcie, gruszka zakochana.
Teraz jeszcze ja, spójrzcie, co ja tutaj mam. Uuu, coś różowego.
Co masz?
Tam, tam, tam. O, takiego słodziaka. To jest bardziej kiciulek, ale fajny.
Kiciuś!
Co on tutaj ma w rączce? Buteleczkę chyba taką fajną, małą. Fajną ma tą buźkę tutaj, więc już w ogóle jej tego chyba nie będę zmieniała. Umieszczę go tutaj do swojego pokoju.
Okej, i gotowe.
To uwaga, ja biorę jeszcze kolejny pokoik, ten też sobie otworzymy. Monia, ty możesz, słuchaj, już otworzyć ulotkę.
Ja już otwieram ulotkę.
O rany, nie mogę teraz tego, o.
I spójrzcie, tak prezentuje się nasza ulotka Moji Popsów. Tutaj są wszystkie figurki, które możecie zdobyć. A tutaj możecie natrafić na ultra rzadką figurkę. No nam się akurat nie udało w tym odcinku na nią trafić, prawda, Agatka?
To prawda, niestety.
Szkoda. I tutaj jeszcze mamy pozostałe właśnie kolekcje domków i pokoi.
Patrzcie, a ja mam kolejny pokoik z cyklu sztuka, widzicie? Tylko trafię chyba teraz na inną figurkę. Ciekawe, kto tu mi brakuje do kolekcji. Uwaga, uwaga. I jest to... Zaraz, pędzel? Kredka? To chyba jest kredka. A jaką ma buźkę? O, tą zostawimy. Fajnie, zobaczcie. Kolekcja się powiększa. Dobra, to jeszcze mamy dla Was niespodziankę, bo zostało nam trochę saszetek do otworzenia.
Saszetki.
Woohoo!
O, ja biorę tą pierwszą i otwieram już.
Dawaj, Monia! Dobra.
Ciach, okej. I mamy tutaj oczywiście ulotkę i uciekający z Moji Pops. Jest to garnek, z którego wylewa się woda, jak widzicie. Okej, odwracamy na drugą stronę. Co tutaj będzie fajowskiego? Uuu, buziaczek, to niech ta buźka zostanie. No i to wszystko. I jeszcze do tego mam ulotkę.
To teraz ja zobaczę następną saszeteczkę. Może trafi się jakaś ultra rzadka figura. O, sałatka mi się trafiła, ale słodko, z taką przerażoną minką. Tu już jest taka zadowolona, więc tą sobie zostawimy. Ale fajnie. Dobra, otwórzmy następną saszetę. Kto tu będzie? Kto tu będzie? Uwaga, uwaga. Mam jakiegoś motylka?
Ale fajny. Mi to mrówkę przypomniało.
Kto to? Ale ma, zobaczcie, znowu serducha zamiast oczu. O, tu ma taką drugą buźkę, ale zostawimy tą. Wygląda pięknie.
To teraz jeszcze ja. Okej, i ja mam tutaj co? O, toster! Ale fajnie! I tą buźkę zostawię. Sprawdzę tylko na drugiej stronie, jak to wygląda. Jest taka fajna z jęzorem. A to nie, zostawię tą z jęzorem. Śmiesznie będzie wyglądała. I do tego jeszcze mamy ulotkę.
To teraz uwaga, ostatnia saszetka. Trzymajcie kciuki, by była tu fajna figurka. Co? Kto to jest w ogóle? To jakaś sówka? Nie, nie wiem, chyba tak, ale wygląda, jakby coś piekła, nie?
To chyba sowa jest.
Czy nie? To jakby miała, nie są skrzydła, ale wygląda jak trochę rękawice do pieczenia, nie? To zobaczmy buźkę drugą.
Fajnie.
O, z buziakiem! Dobrze, to tą sobie buźkę zostawimy. Dobra, jest jeszcze jedna rzecz, o której warto Wam wspomnieć. Możemy sobie budować, zobaczcie, wielkie budynki z naszych domków.
Jeszcze te!
Możemy ich tu dołożyć, słuchajcie, mnóstwo i zrobić taką wieżę.
O!
Patrzcie, jak fajnie.
To się... A!
Ła!
Utrzyma się?
O nie, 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 dało radę, patrzcie.
Może jeszcze tego wolniemy tutaj, co?
Tak, jeszcze nasze figurki.
O! A!
O, Monia!
Popsułam!
No nie!
Trudno, to jeszcze raz!
Słuchajcie, dobra, ułożymy od nowa.
No bo to było za dużo tego, mi się wydaje, wiesz?
Nie, dobrze było. Będzie się trzymać, patrz, no.
Mówisz na pewno? To nie, to ja lepiej nie nakładam, ty załóż. Ty nałóż, bo mi się coś ręce trzęsą.
Tak jest, zobaczcie, o, o.
No, zaraz zobaczymy, słuchajcie, jak to się tu trzyma. Jest ok? Jest ok, tylko to chyba, o, tak.
Masz.
I teraz, słuchajcie, układamy nasze figurki. Tu jest ten nasz toster.
No i pięknie.
Sałatkę najwyżej też tu możemy dołożyć, chyba się będzie trzymać.
A garnek z wodą tutaj położę.
I dobra, i mamy wszystkie figurki. Na dzisiaj to już wszystko.
Tak.
Mieliście okazję zobaczyć, jak wyglądają domki dla naszych słodkich Moji Popsów. Jeśli je zbieracie i lubicie tą serię, zostawiajcie kciuki w górę.
Kciuki!
Pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia.
I do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!